Witamy w Wilkowie, w szkole podstawowej imienia Orła Białego. Nasza szkoła znajduje się w miejscowości Wilków, gmina Głogów, położonej na skraju dużych obszarów leśnych, na terenie krainy Łęgów Odrzańskich.
Położenie naszej szkoły sprzyja realizacji wielu działań mających na celu poznanie i ochronę przyrody.
W naszym Wilkowie jest pięknie. Mamy naturalne tereny.
Współpracując z lokalną społecznością, stworzyliśmy już na terenie szkoły ekobazę Krainy Łęgów Odrzańskich, która stała się mini centrum edukacji i rozrywki dla całych rodzin oraz dla rowerzystów korzystających z rowerowego szlaku Odry.
Tutaj mamy naszą ekobazę.
Stworzyliśmy już własny sad.
Tutaj posialiśmy nasiona kwiatów miododajnych.
Jesteśmy w trakcie realizacji kolejnego projektu, dzięki któremu powstanie akacjowa zagroda dla małych zwierząt hodowlanych.
Tu powstanie akacjowa zagroda.
Tradycją szkoły jest cykliczny udział w działaniach i akcjach ekologicznych, które cieszą się ogromną popularnością wśród uczniów i rodziców naszej szkoły. Priorytetem dla szkoły jest podnoszenie świadomości ekologicznej dzieci, młodzieży, społeczności lokalnej oraz upowszechnienie wiedzy ekologicznej.
Marzymy, aby nasza ekopracownia została doposażona w niezbędne sprzęty, które pozwolą na realizację programu ściśle związanego z ekologią i ochroną przyrody. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom społeczności lokalnej, chcemy prowadzić zajęcia i akcje w plenerze.
Przyroda jest dla nas ważna.
Dlatego działamy ekologicznie.
Na dachu naszej szkoły
Są?
panele słoneczne. Nasze dzieci przyjeżdżają do, do przedszkola rowerem.
Umiemy segregować śmieci. Zimą dokarmiamy ptaki.
Tutaj jest pięknie! W Wilku działamy ekologicznie.